Byłem na tym wyjeździe, o którym opowiadał Przemek, więc jestem troszeczkę zmęczony, ale e, sobie w trakcie pieśni powtarzałem, czytałem tam moje jakieś notatki z kazania, żeby wiedzieć, co, o czym ja wam tutaj dzisiaj mam mówić w końcu. Bardzo ważne jest to, znaczy nie jest to bardzo ważne, ale przydałoby się wam, gdybyście mieli te rozpiski. Więc jeśli nie macie, to podnieście rękę i Monika wam je rozda teraz. Fantastycznie. Prawie nikt nie ma. Nasz system nie działa, ewidentnie, więc notujemy gdzieś zmienić system dystrybucji rozpisek. Niech Monika rozdaje. A ja w tym tygodniu byliśmy grupowo, ogłaszaliśmy też to tydzień temu, byliśmy w kinie na filmie Miasto czterdzieści cztery i jakoś tak ten temat drugiej wojny światowej w tym, w tym tygodniu mnie bardzo poruszył. I chciałem taką krótką historią się podzielić jednego Niemca. On nazywa się Dietrich Bonhoeffer. Ja nie jestem pewny, czy dobrze to czytam, bo na niemieckim zdecydowanie nie chciałem słuchać, ale e, nie wiem, czy go znacie, to jest człowiek, który urodził się w tysiąc dziewięćset szóstym roku i on był niemieckim pastorem. I on w latach trzydziestych był pastorem, ale też również był, był profesorem na Berlińskim Uniwersytecie. I w tamtym czasie chrześcijanie w Niemczech obierali dwie różne postawy w stosunku do tego, co się działo, do tego Hitlera, który był u władzy. Niektórzy przystawali na to, co się działo, przystawali na jego poglądy i nawet powstał taki oficjalny niemiecki kościół, który tak jakby nie dopuszczał Żydów do wyższych stanowisk i tak, tak to jakby bardzo poddawali się temu, co się dzieje. I druga część, mniejsza, opozycyjna, prowadziła taki trochę podziemny kościół, w którym właśnie Dietrich Bonhoeffer pracował. No i ten kościół był przeciwko właśnie tej trzeciej Rzeszy. Przez tą działalność w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, czyli jeszcze przed wojną, on stracił pracę i wyjechał. I wyjechał do Londynu. I dwa lata później rozpoczęła się wojna i on stanął przed wyborem. Miał propozycję pracy w Stanach Zjednoczonych i tam mógł mieć prestiżowe stanowisko właśnie profesora teologii, wykładowcy, albo mógł wrócić do Niemiec i tam działać. I wybrał powrót do Niemiec, pomagał tam w tym właśnie podziemnym kościele, nawet pomagał w jakimś takim próbie przewrotu, czy, czy, czy właśnie powstania przeciwko władzy. I ostatecznie on został schwytany i w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim został schwytany i przez dwa lata, gdy był w więzieniu, on tam prowadził jakieś nabożeństwa z, z więźniami i tak dalej. I w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku został zabity.
I w tym swoim niedługim życiu napisał kilka książek i jedną z najpopularniejszych jego książek, yy, najpopularniejsza jego książka to książka, która nazywa się Koszt uczniostwa. I ona jest właśnie takim trochę tłem do jego życia. I taką rzeczą, która go trapiła bardzo, to to, że zastanawiał się, jak to możliwe, że ci chrześcijanie wtedy są w stanie tak dostosować się, idą za władzą, podporządkowywują się temu, co się dzieje. I gdy ja o tym myślę, to też mnie to szokuje, bo w tym filmie, który ostatnio widziałem, zdecydowanie nie jest mi łatwiej kochać naszych braci w Niemczech, ale, ale my dzisiaj bardzo podobnie często działamy, wydaje mi się. Bardzo łatwo poddajemy się temu, co się dzieje dookoła, temu, co się dzieje w świecie. Nie jest to często tak oczywiste, tak jak Niemcy i Hitler, ale poddajemy się temu, co się dzieje. Idziemy za trendem, który jest w świecie, zapominamy o tym, do czego jesteśmy powołani. Wszyscy ludzie coś robią, to my to samo chcemy robić. Nasze chrześcijaństwo dostosowywujemy do tych standardów, które są gdzieś w świecie. Zapominamy o tym, do czego nasz, nas Jezus powołał. I o tym dzisiaj będziemy mówili, o tym powołaniu. Tydzień temu, jak widzicie na waszych rozpiskach, e, tydzień temu mówiliśmy o tym, że chcemy docierać z Ewangelią do naszego otoczenia. Mówiliśmy o tym, że Boże Królestwo przychodzi. Przychodzi powoli, w sposób niedostrzegalny, przychodzi w nas i przez nasze życie. Mówiliśmy o tym, że każdy z nas jest inny. Każdy, każdego z nas Pan Bóg stworzył inaczej, postawił w innym miejscu i w tym miejscu posyła do działania dla Jego Królestwa. I dzisiaj pojawia się pytanie, jak Jezus to robił? Skoro wiemy, że mamy poszerzać to Boże Królestwo i docierać z tą Ewangelią, jak? Jak Jezus to robił? Co się działo? I gdy odpowiemy na pytanie, jak Jezus to robił, to od razu nasuwa się pytanie w takim razie, co my mamy robić? Jak my mamy ten model przenieść dzisiaj na dwudziesty pierwszy wiek? Jak czynić uczniami? Bo Jezus, tak, dwa tysiące lat temu, to co On zrobił, to jak ja mówiłem już tydzień temu, przez trzy lata prowadził dwunastu i czynił ich uczniami, albo e, takie słowo popularne dzisiaj, prowadził ich w uczniostwie. Oni na pewno tak tego nie nazywali wtedy, ale On ich przez te trzy lata wychował, nauczył, przygotował. Później ci jego uczniowie robili to samo dalej. Tak samo my dzisiaj powinniśmy ten sam model kontynuować. Na tym się dzisiaj zastanowimy i przyjrzymy się nad właśnie temu, jak Jezus to robił. Zanim e, przeczytamy te fragmenty, które macie też w waszych konspektach, skłońmy nasze głowy i pomódlmy się.
Ojcze, dziękuję Ci za to, że możemy spotykać się i poznawać Twoje Słowo. Dziękujemy Ci za to, że w, Two- w Twoim Słowie Ty się nam objawiasz, Ty nam pokazujesz, jakim Ty jesteś Bogiem, uczysz nas tego, jak my mamy żyć, jak my mamy wypełniać to, to co Ty nam pozostawiłeś, Ojcze. A ucz nas przez Twoje Słowo dzisiaj, ale ucz nas tego każdego dnia, Panie, jak my możemy lepiej i skuteczniej i zgodnie z Twoją wolą wypełniać i powielać ten model, czy to, co robił Jezus. Ucz nas takiego życia właśnie, jakie prowadził Jezus Chrystus, gdy był tu na ziemi, Panie. My chcemy to życie, które nam dałeś, wykorzystać zgodnie z Twoją wolą. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Pierwszy fragment, który dzisiaj omówimy, bardzo znany fragment Ewangelia Mateusza, dwudziesty ósmy rozdział. Czytamy w osiemnastym wersecie: A Jezus podszedł i zwrócił się do nich w tych słowach. Otrzymałem wszelką władzę w niebie i na ziemi. Gdy Jezus mówi, że otrzymał, to ma na myśli, że otrzymał od Ojca. I tutaj nie ma żadnego zachwiania w naszej teologii. Jezus jest Bogiem, tak? Ale w tym niepojętej może tej dynamice Trójcy Jezus ma tą władzę, to wywyższenie, to dziedzictwo i On ma tą władzę, która jest opisana tutaj. Sam o niej mówi, że jest wszelka na niebie i na ziemi. To Jezus jest tym, który jest jedynym pośrednikiem. To Jezus jest tym, który jedyny ma moc. To On jest jedynym, który nas jest w stanie uratować. To i tylko przez Niego możemy przyjść do Boga. Nie ma żadnej innej drogi. Nikt inny nie dostał tej wszelkiej władzy na niebie i na ziemi. Tylko Jezus. To On jest tym arcykapłanem jedynym, który może odpuścić grzechy. On jest tym królem i zbawcą. I tylko w Nim jest zbawienie. I tylko budując życie z Nim, czy budując na fundamencie Chrystusa, jesteśmy w stanie prowadzić życie, które naprawdę się będzie Bogu podobało. Jeśli Chrystus nie jest podstawą, to to wszystko, co dalej powiemy, to wszystko, co dalej poczytamy, nie ma znaczenia. To są nasze ludzkie starania. Więc jeśli idziesz przez swoje życie bez Chrystusa, bawisz się w chrześcijaństwo czy w religijność, to nie ma dużego sensu. Tylko w Chrystusie i tylko z Chrystusem. I tylko przez Niego mamy to życie wieczne. Jeśli nie zawierzyłeś Mu swojego życia prawdziwie, to aby mieć pełnię życia, którą Bóg oferuje, musisz to zrobić. Pójść za Jezusem. I ten, który ma wszelką władzę na niebie i na ziemi, ten Chrystus zostawia w ostatniej, czy jednej z ostatnich rozmów ze swoimi uczniami, zostawia im wskazówkę jedną.
Mówi, idźcie więc i pozyskujcie uczniów pośród wszystkich narodów. Chrzcijcie ich w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i uczcie przestrzegać wszystkiego, co wam przekazałem. Idźcie więc. Skoro ja mam tą wszelką władzę, to wy idźcie. Jak już to zrozumieliście, to to was powinno popchnąć do tego, żebyście poszli i czynili uczniami. Mamy tutaj w tym tłumaczeniu pozyskiwanie uczniów, ale to słowo oznacza stawanie się uczniem. Więc można byłoby to przetłumaczyć, idźcie i sprawiajcie, że ludzie będą stawali się uczniami. To brzmi mało jakby chwytliwie i dlatego mi bardzo pasuje zwrot czyńcie uczniami. Sprawiajcie, że ludzie będą się czynili, stawali uczniami Chrystusa. To co uczynienie uczniami jest centralnym punktem tego wersetu. Wcześniej czytamy idźcie, później czytamy chrzcijcie, uczcie przestrzegać. To wszystko jest opis tego najważniejszego trzonu, czyli czyńcie uczniami. I dlatego drugim elementem naszej wizji, wizji akademickich jest czynienie innych uczniami Chrystusa. To, co też widzicie w waszych konspektach pod tym fantastycznym logo z akademickim kapeluszem. Co to znaczy czynić uczniami? Jak to rozumiemy? Jak robił to Jezus? Chcę na to spojrzeć właśnie na dwa sposoby. Najpierw pokrótce omówić to, co robił Jezus, czyli powiedzieć o czynieniu uczniami z perspektywy apostołów. Czyli jaką, jaki model Jezus zastosował na swoich apostołach, czego oni doświadczyli, a później chcę spojrzeć jeszcze raz na ten dwudziesty ósmy rozdział Mateusza, żeby zobaczyć, do czego ich posłał. A więc po pierwsze, Jezus miał relację z Ojcem. Przede wszystkim dbał o to, i nie będę tutaj tych wszystkich wersetów, które tam macie w konspektach wypisane, nie będziemy ich tutaj czytać, ale zachęcam was do poszerzania tematu. Te wersety, które tam są, nie wyczerpują tych pięciu punktów, które omawiamy. Nie wyczerpują. Jeżeli myślicie, że ja teraz spróbuję naciągać, absolutnie zachęcam was do studiowania tego w tygodniu. Więc Jezus dbał o tą relację ze swoim Ojcem. Wychodził na górę się modlić, powtarzał cały czas, że to wola Ojca ma się dziać, a nie Jego. Dlatego to jest podstawą też czynienia uczniami. Mamy zadbać o naszą relację z Ojcem, abyśmy mogli iść dalej i dzielić się nią z innymi. Dlatego też dla nas jest tak ważne w akademickich to, żeby każdy miał osobę starszą od siebie duchowo, kogoś, kto go prowadzi i później dopiero prowadził kogoś dalej. Więc Jezus miał relację z Ojcem. Po drugie, Jezus powołał swoich uczniów. Jezus wyszedł do nich z inicjatywą. Jezus ich zaprosił. Jezus ich powołał. Jezus ich wybrał. I od początku Jezus jasno im powiedział, że powołuje ich, żeby oni byli rybakami ludzi. Oni tego nie rozumieli od początku, ale od początku im to O tym mówił. Od początku taki był jego plan. Po trzecie, Jezus głosił i nauczał. Jest bardzo wiele kazań Jezusa, które są do tłumów, czy Jezus mówi do jakiejś po prostu grupy Żydów, która się zabrała, do faryzeuszów, ale o wiele więcej czasu i o wiele więcej uwagi i energii Jezus poświęcał, żeby uczyć swoich uczniów, żeby im głosić, żeby im wyjaśnić, jeśli czegoś nie rozumieją. Po czwarte, Jezus szkolił swoich uczniów. Nie tylko Jezus powiedział, chodźcie za mną, ja będę działał, ale Jezus mówi, spójrzcie, jak ja, jak ja działam i teraz wyjdźcie to robić. Wyjdźcie głosić. A gdy uczniowie wrócili, siadał z nimi i rozmawiali. Okej, co się nie udało, co wam się udało i tak dalej, i tak dalej. I po piąte, Jezus zostawił uczniów z misją. Jezus zostawił uczniów z misją, dał im zadanie, przekazał im dalej to czynienie uczniami, które On praktykował tutaj na ziemi. I dzisiaj my możemy też ten model, który Jezus zastosował na uczniach, powielać. Naprawdę nie tyle możemy, co powinniśmy. Jaki inny lepszy możemy znaleźć? I w dwudziestym ósmym rozdziale, gdy Jezus zostawia swoich uczniów, to mówi im kilka rzeczy. Po pierwsze mówi idźcie. Idźcie, czyli nie siedźcie, nie czekajcie, tylko idźcie. Szukajcie yy, okazji, żeby podzielić się z kimś Ewangelią. Wyjdźcie ze swojej może strefy komfortu. Wyjdźcie z inicjatywą. I mówiliśmy już o tym. Chcemy dotrzeć z Ewangelią do naszego otoczenia. Takich działań się podejmować, aby coraz więcej, coraz więcej osób słyszało o Chrystusie zmartwychwstałym, o tym, że On jest jedyną drogą. Ale to też oznacza, że idąc przez życie z Chrystusem, wszędzie, gdzie idziemy, mamy iść czynić uczniami. Znowu mi się kojarzy z filmem, to, który widziałem w tym tygodniu, innym. God's Not Dead. Nie wiem, czy widzieliście, bardzo, bardzo przyjemny film, taki o, z mocnym chrześcijańskim przesłaniem. I tam jest taka sytuacja, w której chłopak idzie na studia i jego profesor rzuca mu wyzwanie i mówi: przedstaw mi, proszę, pokaż mi, że Bóg rzeczywiście nie umarł, że Bóg istnieje. I ten chłopak poświęca swój czas, żeby to zrobić. I tam bardzo mnie mocno zaskoczyła postawa jego dziewczyny, która ewidentnie nie rozumiała, po co oni są na studiach. Ona mówiła: słuchaj, zostaw to, bo najważniejsze jest, żebyśmy zdali i mieli jakiś tam dyplom i wiedzę i potem lepszą pracę i pieniądze i szczęśliwe małżeństwo. Nawet gdy idziemy na studia, to idziemy na studia, żeby czynić uczniami. Przy okazji zdobywamy wiedzę i tytuł. Gdy idziemy do pracy, to idziemy po to, żeby czynić uczniami. Przy okazji zdobywamy pieniądze, które wykorzystujemy dalej, żeby czynić uczniami. To nie ma być dodatek, to ma być wszystko, co robimy. Podstawa.
Dalej mówi, pozyskujcie uczniów pośród wszystkich narodów. I to pozyskiwanie uczniów oznacza właśnie głoszenie Chrystusa zmartwychwstałego. Mówienie ludziom o Jezusie, mówienie ludziom swojego świadectwa, okazywanie ludziom miłości Bożej we wszystkim, co robimy. Oznacza to celowe szukanie osób, które chcą tymi uczniami być. I wyjście do nich z propozycją tak, jak to uczynił Jezus. Po trzecie, chrzcijcie ich w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Chrzest, który jest wyrazem posłuszeństwa, jest obrazem tej śmierci starego człowieka, wejściem w życie nowego. Ciekawe, co to jest, że jest napisane w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Nie będziemy tego tematu szeroko omawiać, ale już tu Jezus pokazuje, e, e, mówi o, mówi, mówiąc w imię, tam jest liczba pojedyncza to imię. To nie jest, e, to nie są trzej różni bogowie, tylko to jest jeden Bóg, który ma trzy różne osoby. Po czwarte mówi, uczcie przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. I w tym roku szkolnym, od zeszłego tygodnia, e, zacząłem się spotykać z e, małą grupką, e, taką nową, z czterema chłopakami i przerabialiśmy ten fragment tydzień temu w sobotę. No i pytam, co to znaczy uczniostwo? Albo według tego fragmentu, co Jezus polecił swoim uczniom? I ktoś odpowiada, prawie właściwie, mówiąc, że Jezus powiedział, że mamy my uczyć innych wszystkiego, co On przykazał. Jest spora różnica między uczeniem innych wszystkiego, co Jezus przykazał, a uczeniem innych przestrzegać wszystkiego, co Jezus przykazał. I Jezus robił to na bardzo różne sposoby. Żył ze swoimi uczniami i pokazywał im to. Spędzał z nimi czas w codziennych sytuacjach. Nauczał ich. E, głosił im coś, co my możemy dzisiaj zrobić, biorąc Boże Słowo i je po prostu otworzyć. Ale nie tylko zobaczyć, czego Jezus nauczył, ale wspólnie uczyć się przestrzegać, praktykować tego, co Jezus zostawił. To jest właśnie to czynienie uczniami, do którego Jezus powołuje. To pozyskiwanie ich i uczenie wszystkiego, co Jezus przykazał. Ale uczenie przestrzegać wszystkiego, co Jezus przykazał. Nie wiedzy, tylko życia. I Jezus kończy tą wypowiedź w dwudziestym wersecie słowami: a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż po kres tego wieku. Lepszej zachęty chyba nie mógł Jezus na koniec wymyślić. Ten, który sam przez trzy lata prowadził dwunastu dosyć mocno opornych uczniów, ten, który swoje lata na ziemi właśnie w to zainwestował, ten, który, jak widzieliśmy wcześniej, ma wszelką władzę w niebie i na ziemi, on jest z nami. Z tymi, którzy są Jego uczniami i którzy idą dalej czynić uczniami zgodnie z Jego powołaniem.
I drugi fragment, i zarazem ostatni, który chcę dzisiaj omówić, to jest fragment z Dziejów Apostolskich. I tutaj jest po raz kolejny spotkanie, opisane jedno z ostatnich, może ostatnie spotkanie uczniów z Jezusem. Zaraz po tym, po tej rozmowie e, e, uczniowie widzą Jezusa, jak wstępuje do nieba. No i w rozmowie uczniowie, jak to uczniowie, pytają Jezusa o sprawy, które ich głównie interesują, czyli o sprawy bardzo przyziemne, bardzo współczesne. Pytają, e, w szóstym wersecie czytamy: Panie, czy w tym okresie przywrócisz Izraelowi królestwo do jego dawnej świetności? Więc oni chcą rzeczy, o których ja też, też tak sobie myślę, że no to byłoby fajne. Kiedy przyjdziesz już tak naprawdę, kiedy będziemy mieli mury, kiedy będziemy mieli władzę, kiedy się pozbędziesz tych Rzymian i tak dalej. I często na przestrzeni dziejów Kościoła, gdy się, gdy o tym czytamy, bywały takie grupy, czy takie kościoły, czy takie momenty w historii, gdzie ludzie myśleli, Jezus już przyjdzie jutro, już pojutrze. I niestety większość z nich w związku z tym decydowała, no to siedzimy z założonymi rękami i czekamy, no bo zaraz przyjdzie, więc nie ma co, nie ma co innego zaczynać, prawda? Jezus odpowiada, nie do was należy poznanie okresów i dat, które sam Ojciec ustalił z racji swojej władzy. Więc Jezus bardzo konkretnie odpowiada, to nie jest wasza sprawa, kiedy ja wrócę. Pan Bóg ma plan, ma ustalone daty, ale to, co wy macie robić, to iść i czynić uczniami. Albo tak jak tutaj to nazywa w ósmym wersecie, mówi, otrzymacie moc Ducha Świętego, kiedy na was zstąpi i będziecie mi świadkami tu, w Jerozolimie, w całej Judei, Samarii i aż po najdalsze krańce ziemi. Zadaniem uczniów było bycie świadkami tego, co Jezus im pokazał, czego ich nauczył. Czyli ich zadaniem było po prostu czynienie innych uczniami Chrystusa. Oni nie mieli się przejmować tym wielkim Bożym planem, który nie, nie jest przez nas do pojęcia tak w zupełności. Oni mieli działać tu i teraz, gdzie Pan Bóg ich postawił. I gdzie ich postawił Jezus? Mówi, idźcie do Jerozolimy, tak? Później do Samarii, Judei, Samarii i aż po najdalsze krańce ziemi. I też bardzo ten werset lubię. Nieraz są takie, ludzie mają takie, taką postawę w kościele, że misja się liczy wtedy, jak się gdzieś wyjechało. Najlepiej do Afryki. I ja oczywiście nie mówię, że wyjazd do Afryki jest zły, ale uczniowie mieli zacząć od Jerozolimy, od miejsca, w którym Jezus ich zostawił. Stoicie tu, to tutaj idźcie czynić uczniami. Tak samo do nas mógłby powiedzieć, idźcie uczniami. Najpierw w Poznaniu, na przykład na Łazarzu, albo najpierw w Poznaniu na Uniwersytecie Adama Mickiewicza, a później na Polibudzie, jak już wszyscy na Mickiewicza usłyszą. I dopiero później, jak już cały Poznań usłyszy, to idziemy do kolejnego miasta. My tu, gdzie jesteśmy, tu, gdzie w tym momencie naszego życia, z tymi wszystkimi cechami, które mamy, nawet w naszym młodym wieku, jesteśmy powołani, żeby czynić uczniami.
Kończąc już troszeczkę, zbierając te wszystkie wnioski, widzimy, że Jezus ma wszelką władzę. Jezus ma wszelką władzę i wynika dla nas z tego, że tylko w Nim jest zbawienie i tylko w Nim jest oparcie tych wszystkich rzeczy, których się podejmujemy. Tylko On jest tą właściwą podstawą naszych działań. Widzimy po drugie, że Jezus posyła nas do czynienia uczniami. Jezus nie posyła do ewangelizowania, albo Jezus nie posyła idźcie i żyjcie bardzo dobrym chrześcijańskim życiem. Jezus mówi idźcie i czyńcie uczniami. Czyli uczenia innych, przestrzegania tego wszystkiego, co On przykazał. Powielania tego dokładnie, co On robił. Jak mamy to robić? Mamy iść tam, gdzie jesteśmy, tu w Poznaniu, wśród naszych znajomych, głosić Ewangelię, chrzcić, uczyć, przestrzegać. Będziemy jeszcze w kolejnych dwóch tygodniach dalej omawiali ten temat, ale już dzisiaj zachęcam Cię do tego, żebyś się zastanowił, zastanowiła, czy jesteś uczniem Jezusa. To jest w ogóle początek i najważniejsze i podstawowe pytanie. Zanim innych będziesz czynił uczniami, zastanów się, czy Ty jesteś uczniem Chrystusa. Po drugie, czy należysz do jakiejś grupy uczniowskiej? Czy jest ktoś, kto Tobie pomaga wzrastać? Czy jest ktoś, kto Ciebie uczy przestrzegać tego, co przykazał Jezus? To nie jest łatwe, czasami wyjść do kogoś starszego i poprosić go, ej, weź, czy mógłbyś czynić mnie uczniami? Ale też w taki sposób chcemy działać tutaj, żeby wszystkim w tym pomagać. Wszystkim, którzy są chętni, aby ktoś ich prowadził, będziemy pomagać w tym. Więc jak potrzebujesz i czujesz taką potrzebę i chcesz, aby ktoś inny pomagał ci uczyć się życia z Chrystusem, super. Przyjdź do mnie, porozmawiaj z którymś z liderów i na pewno coś wymyślimy. A po trzecie, zastanów się, czy ty wypełniasz to powołanie do czynienia uczniami, które Jezus zostawił. Czy kiedy ostatnio komukolwiek powiedziałeś swoje świadectwo, Ewangelię, kiedy ostatnio w ogóle myślałeś nawet o tym, miałeś jakiś plan? Zastanów się, z kim w tym tygodniu możesz się podzielić. Nowa koleżanka na studiach, kolega z pracy. Z kim możesz się podzielić Ewangelią w tym tygodniu? Jest miejsce w konspektach, żeby wpisać sam sobie imię na przykład kogoś. I zastanów się też, kogo możesz prowadzić w uczniostwie. Czy są jakieś osoby młodsze od ciebie w wierze? Albo nawet jeszcze, tak nie do końca może wierzące, ale chętne, żeby się chociażby spotkać i otworzyć razem Biblię. Czy zaproponowałeś to koleżance, koledze? Próbowałeś czynić uczniami zgodnie z tym modelem, który przykazał Jezus?
I On ma wszelką władzę i to On jest z nami, aż po wszystkie dni, aż, po, aż kiedy powróci. Czasami nasz pomysł wydaje nam się o wiele lepszy. Ale Jezus zostawił jeden konkretny plan dla naszego życia, dla życia swojego Kościoła. Iść i czynić innych uczniami, tak jak, tak jak On to robił. I jeśli macie jakieś pytania dzisiaj, albo nasuną wam się jakieś pytania w tej przyszłości, to wykorzystajcie to, nie, nie czekajcie, zapytajcie, podejdźcie do kogoś, o kim wiecie, że jest w grupce uczniowskiej i zapytajcie go, ej, jak to działa, o co chodzi, czy naprawdę jest aż tak fajnie, jak Łukasz to przedstawia i tak dalej. Porozmawiajmy o tym, bo chcemy, abyśmy wszyscy wspólnie, zgodnie z przykazaniem Chrystusa, czynili innych uczniami. Chcemy się uczyć przestrzegać tego, co On przykazał i uczyć innych tego samego stylu życia. Powstajmy i pomódlmy się. Dziękuję Ci, Ojcze, za to, że Ty przyciągnąłeś mnie w, kiedyś w moim życiu do Chrystusa. Dziękuję Ci za to, że przez Chrystusa okazałeś mi łaskę i że uratowałeś mnie z tego beznadziejnego życia w grzechu, Ojcze. Dziękuję Ci za to, że w Tobie mam życie w pełni. I też dziękuję Ci za to, że Ty mnie pobłogosławiłeś w moim życiu wieloma osobami, które, które uczyły mnie przestrzegać tego, co, co Jezus nauczył, tego, co Jezus zostawił. I dziękuję Ci, Ojcze, za to, że Ty wciąż dajesz takich ludzi w moim życiu. I Ojcze, ja chcę i chcę, żebyśmy wszyscy, jak tu jesteśmy, uczyli się posłuszeństwa. Posłuszeństwa temu przykazaniu, które zostawiłeś. Temu wielkiemu posłannictwu do czynienia innych uczniami. Ucz nas tego, Ojcze, w swoim słowie i wykorzystuj swój Kościół, małe grupy, nasze relacje, które mamy do tego, abyśmy wszyscy lepiej i skuteczniej czynili innych uczniami, zgodnie z tym przykazaniem, które Ty zostawiłeś. Pobłogosław, Ojcze, ten cały dzień, nadchodzący tydzień i ten cały rok w życiu tej grupy, Panie. Bo to Ty masz wszelką władzę i tylko z Tobą jesteśmy w stanie cokolwiek, Ojcze, zwojować dla Bożego Królestwa tutaj. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.